Serdecznie witam. Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Poniedziałek 22. Zobaczcie, takie rzeczy dzisiaj były w lesie. Dokładnie 2,5 godziny zbierania. Ten koszyk jest naprawdę bardzo duży. Może się wielu tam nie podobać, ale mi się podoba. I zapraszam po prostu. Dzień dobry. Po 15. Poniedziałek 22 wrzesień. Dwa borowiki już wyhaczone. I tutaj żuki zaczynają ceglastoporę przybierać, ale ja będę szybszy. Zaraz je oporządzę i do kosza. Przed chwilą wpadł też taki maleńki borowiczek, a parę metrów dalej mamy kolejnego ładnego borowika. Ok, wróciłem na swoje stare śmieci, bo nie ma za dużo czasu, 2 godziny, 2,5 i wracam do domu. No, po weekendowym braniu zaczynają się takie mniejsze przy drogach tutaj pokazywać. O, bardzo fajniutki, z białym spodem borowiczek. Szukamy dalej. No i w kolejnym jakby moim prywatnym lasku zaczęły się już pokazywać borowiki. O właśnie. Także już tutaj chodzę regularnie. O, takie dzisiaj będą malutkie, zgrabniutkie. No i spójrzcie, mamy do kolekcji prześliczną kanię. Ładnie ją tutaj wyłamiemy. Ok. Ok. Troszkę nóżka się sfatygowała. Młodziuteńka. Biorę. Dzisiaj będzie smażona. Coś tam jeszcze widzę. Ale to takie połatajstwo. No zobaczcie. Jak zawsze droga. Dwa znaki stop mi się tu zaświeciły. Jeden tutaj. Prześliczny borowiczek. A tutaj co? Tutaj podgrzybek. Okej. No tak. Zbieram, troszkę mało kręcę filmów, bo jest ciemno, mało czasu. Tutaj w lecie wyhaczyłem bardzo dużego borowika i zaczęło się tutaj już coś pokazywać. O, już go wyłuskujemy. O, to jest taki fajny, już żółty, a to zakopiemy ładnie.
O, i patrzymy dalej, szukamy. Mówiłem, 2-3 metry dalej w prawo. Zobaczcie, jak głowę przekręciłem. Tutaj na środku w lecie stał taki gigant. A tu mamy trzy są. Zobaczcie. Jeden. Tu jest drugi. Tu jest trzeci, jaki powywijany. Zaraz będziemy to pozyskiwać na krótkim filmie. Zobaczcie. Zdrowiutkie. I teraz tu po lewej widzę pięknego, ale teraz dostrzegłem jeszcze tutaj. Ale on chyba już taki starszy. Zaraz go tu wybadamy. No niestety, takich ja nie biorę. Zostawię, przyklepiemy. Niech on się wysieje. Ale to jest nic. Zobaczcie tutaj, na drugim końcu tego drzewa. Widzicie go? Zobaczcie. No cudowny. Jeszcze tutaj pokołuję. No prawdziwków co niemiara. Tutaj kozaczka wyhaczyłem. Jeszcze korzonek pod mech sobie chowam i zaglądam w prawo. Coś na czerwono mi tu się zaświeciło. O, a tutaj kozaczki czerwone. Jeden. Ale się zakotłowały tu. O, jednemu się noga urwała i już to zostanie tam. Trzy czerwone kozaczki. Idąc moimi ścieżkami, co chwilę coś podnoszę, już mam pół kosza. I zobaczcie, zobaczcie, kolejny. Oj, liście chciałem odgarnąć, a tutaj był drugi borowik. I pełno zalążków na dole. Dobra, przykryjemy. Ładnie. To okrawamy i szukamy obok. Drodzy, normalnie nie uwierzycie. Tu za plecami 5 metrów dalej był te dwa prawdziweczki. Patrzcie tu. Patrzcie tu. Ten to już ślimaki załatwiły. Ale tu jeszcze są dwa przecudowne borowiczki. O. Także do dzieła. Raz. Prześliczny.
Mamy dwa. No, tego to ja tutaj wydrążony. Chyba go zostawimy. Chyba go zostawimy, ale tego bierzemy. O. Na poligonie w Świętoszowie strzelają. Uwaga, ceglastopory. Tak idę i widzę coraz więcej. No tutaj żuki mają niestrawności po ceglastoporych. Okej, zaraz to wszystko tutaj ogarniemy. Proszę się nie ekscytować, zaraz te dziureczki pozakrywamy. O, dobra. Myślę, że to chyba nie koniec tej miejscóweczki. No, zważywszy na fakt, że był weekend, mnóstwo ludzi w lesie. No i tymi drogami nie tylko ja chodzę, ale wciąż na drogach są borowiki. O. I ten dźwięk. Zobaczcie. Bierzemy, zaglądamy tu dalej. No jak tak dalej pójdzie, to będę miał pełny kosz dzisiaj po pracy. No oczywiście zauważyłem tutaj dwa borowiczki. Z drogi tylko się usunąłem. Znaczy to skrzyżowanie jest obok. Trochę nogi są robaczywe, ale łebki zdrowe. O, i tu jest kolejny. O. Jeszcze jednego widzę. O, trzeci. Kanię widzę jedną. Taka bidulka, ale biorę. Będę miał dwie kanie dzisiaj. No jeszcze tutaj coś jeszcze w trawie piszczy. Kosz po pracy pełny. Tam widzę dwa borowiki. Żebym się nie zgubił. Widać, że ten grzybiarz nie odwiedza moich miejsc i bardzo dobrze. Tu mamy jednego. Ale tam mi się na horyzoncie pokazały kolejne. Tu mamy drugiego.
Wcześniej oklepane były grzybki. Wam pokazuję tylko sam moment wyciągania. I tutaj widzę dwa. Dobrze, dobrze, tak trzymać. Kolejny borowiczek. O! I tu jest czwarty. Jak coś znajdę jeszcze, to zaraz pokażę. Będziemy zaraz przez drogę do kolejnych moich miejsc. No, na razie cztery. Tam na wejściu do lasu kilka kozaczków znalazłem. Tu kolejne dwa borowiki, ale ten jeden zostaje. O, tego biorę. Żółciutki, zdrowy. Bierzemy. Zaczynam po prostu w taki sposób działać, jak się sezon zaczyna, że chodzę w miejsca, które mnie nie zawodzą. Jak gdzieś pójdę w nowy las, to zmarnowane godziny. I tu macie kolejne dwa. O, tam już w środku jest żuk na 100%. Ale my go stamtąd wygonimy. Szukamy dalej. No i w tej lokacji kolejne dwa. Wyłuskujemy. Tu jest jeden. Ok. Zaraz tutaj wszystko wybiorę i lecę do kolejne miejsce. Tu jest kolejna baryłeczka. O. I coś może jeszcze? Zobaczcie. Niecałe 2 godziny. Mam pełny prawie kosz. I kolejny. Nie wiem, ile ja tutaj. Na pewno 10. I trzeba było policzyć je wszystkie od nowa. Pająki uciekać. Okej, bardzo fajny. Będzie się wysiewał po drodze. Ewidentnie to miejsce nie chce mnie wypuścić. O, ktoś tutaj buszował. I to nie byłem ja. Ale ja za to mam takiego. O. I tam widzę kolejne dwa z tyłu. Nie lubię w sumie takich dużych. Może jestem wybredny. Może jestem wybredny, ale wolę mniejsze grzyby. Okej, ale i tak rozdaję. Macie, żebyście nie, drodzy widzowie, nie mówili, że Grzybiarz nie oklepuje grzybów. Dobra, niech się wysieją, bo żółte się wysiewają. Jeszcze jednego tam dojrzałem. Ale to jest chyba podgrzybek. Tak, zgadza się. Co my tu jeszcze możemy dojrzeć? No nic, tamtego dużego jeszcze wyrwę. Ładnie. Uporządzę to i lecimy dalej. O, będzie robaczywy. Dobra. Powoli się grzybobranie kończy. Ktoś tutaj penetrował mój lasek. Ja tak nie zostawiam rzeczy. Nigdy. O, właśnie tu chyba moje poprzednie schowane. Tak zawsze robię. I został tutaj jeden borowik, no. Jeden borowik. Chyba wczoraj Oskar coś tutaj rządził. No weźmiemy chociaż tego jednego i jeszcze się tu rozejrzę trochę. Może coś wykluło się. Jednak wszystkiego nie wyżłobił ten grzybiarz, który śmietnik po sobie zostawił. Spójrzcie tutaj. Kręcę z tym grzybkiem shorta. No prześliczny. Jedną sztukę tam i druga tutaj. No ale zawsze to miarka do miarki i zbierze się czarka, tak? Dobra, kręcimy shorta. Widzicie? Wchodziłem tu regularnie, za każdym razem. Nic nigdy nie było, nie było. W zeszłym roku coś tam było. I teraz tu weszłem. Koszyk pełny. Tu są dwa takie cudowne, ale nie wiem od czego zacząć. Tam coś jeszcze widzę. No po prostu, no zobaczcie. Zobaczcie sami. Zobaczcie, jaka noga. No nic. Nakręcę shorta z tym. Zobaczcie. Pełniuszki kosz. Ale to jest jeszcze nie koniec. Patrzcie. Ciągle ten sam las. Kolejny borowik. Kolejny i kolejny. Dobra. Już je tutaj. Ten ma miękką nogę. Ten ma miękką nogę. O, i ten ma twardą nogę.
Dobra, 3 sztuki. Ale nie zawsze miękka świadczy, że są robale. Normalnie troszkę za duże. Nie chodziłem tutaj akurat w tym miejscu, ale skuszony tym wielkoludem, który jest zdrowiutki, zacząłem tutaj bardziej obchodzić ten lasek. 17:50. Szarówa nie pada. I tutaj w tym laseczku na pożegnanie 2 dni temu dostałem grzybka i patrzcie, nieopodal borowiczek sobie rośnie. O, to już jest zupełnie taka końcóweczka. Także miłego oglądania, bo już jest ciemno, idę do auta. Dziękuję za wszystkie komentarze, lajki, za subskrypcje. Dzięki Wam kanał się lepiej pozycjonuje i może na jakąś kawkę dostanę. No drodzy, minęła 18. Spójrzcie, jakie piękne purchawki przy drodze. Las coraz bardziej obfituje w różne takie rzeczy. Można spotkać muchomory sromotnikowe, zielonkawe, czerwone i wszelkie inne grzyby w tej chwili. Tak już według mojej obserwacji to sezon naprawdę rozpoczął się na dobre. Wystarczy zobaczyć tutaj. No, bity pełny kosz. Zostało mi z 500 metrów do samochodu. Nie będę przedłużał, przynudzał, ale pragnę serdecznie jeszcze raz Wam podziękować za to, że kanał idzie do przodu cały czas. Jest to sezonowy kanał, może wymyślę coś kiedyś jeszcze innego, ale na razie jest to, co jest. Także miłego oglądania kolejnych filmów. Na pewno do końca listopada będę bardzo częstym bywalcem lasów. Także będziecie mogli mnie obserwować, widzieć nowe grzyby, bo praktycznie one nie są takie same. O, i zobaczcie. Takie coś mamy. Dobra, muszę kroku przyspieszyć, także miłego.